Battle of Berlin, blow the whole place sky high. At the target.
Siema, witam wszystkich, z tej strony Duża Świnia i dzisiaj trochę odmiennie do kontentu z VR-a będzie gameplay z Sniper Elite V2 Remastered z moją dziewczyną, bo jako już na dworze robi się szybciej ciemno, jest taka bardziej ponura pogoda, to stwierdziliśmy, że zajebistym pomysłem byłoby sobie postrzelać trochę do Niemców, więc zapraszam do oglądania, a jeśli się spodoba, to może w przyszłości na live z kolejnej części.
Dobra. Nie wiem. Ja się nie znam. O, ta ładna.
W planie jest też ogranie wszystkich części Zombie Army, więc myślę, że będzie co robić.
Ja będę cały czas chyba, że... What the fuck, na co ja się godzę?
Kurwa Niemiec.
Czemu go zestrzeliłeś?
To chuj, czemu ty jesteś łysa?
<laughs> A jak mam celować niby?
Patrz, weź. No kliknij se tego. No myszkiem widać. Jak klikniesz Ctrl, to masz takie przycelowanie na blisko, a jak myszkiem klikniesz, to masz takie na daleko.
Jak przy którym myszkiem?
No tym, co nie strzelasz, tylko celujesz. A Ctrl to taka na blisko, jak ci ktoś wyskoczy.
A. Jak mam wstać?
Cy.
Czekaj, bo ja muszę broń wybrać, jaka mi się podoba. Idziemy?
No.
Oni tam są.
Szukaj zwłoki.
Ja widziałam. Ty widziałeś?
Mam kolegę.
Co? What the fuck?
On zostaje ze mną. Kurwa, nie mogę go podnieść. Muszę trzymać cały czas spację. O! You're my friend now. Będę pierwszy, będę pierwszy. Widziałaś takie slow-mo, czy nie?
Zestrzeliłeś go?
Tak, zabiłem jednego.
No, widziałam ja.
A. Ogólnie jeśli jak celujesz... O kurwa, tam jest snajper wysoko.
No, widziałam.
Daleko. Jak celujesz, tak na budynku na maksa na daleko.
Gdzie? Auć, to weź go zabierz.
Kurwa. Nie mogę, zmęczyłem się.
Ja nie widzę, gdzie on jest.
Widzisz dach budynku? Tego centralnie przed nami?
No, a tam.
No. Jak przytrzymasz E,
E?
tak, jak celujesz, nie jesteś zmęczona, no nie? Właśnie, patrz, przyceluj sobie przez lunetę i po lewej masz taki wskaźnik idący do góry, no nie?
Ale po lewej, no.
Widzisz? I jeśli on jest szary i przytrzymasz E, to masz takie jakby slow-mo i taki czerwony kwadracik ci się pojawia, no nie?
Aha.
I ten kwadracik pokazuje ci, jak mocno pocisk opada. W sensie, jak ktoś jest daleko, to przytrzymujesz E i wtedy widzisz, gdzie masz strzelić, żeby go trafić.
Mhm.
Rozumie?
Rozumiem. A gdzieś ty polas?
O tutaj.
Gdzie?
Tutaj, bo tam jest ten żółty strzałek, który nam pokazuje, gdzie iść. Jo.
Nie mogę zmienić czułości myszkowej.
Możesz.
Nie, bo nie mogę.
<laughs> Czemu nie możesz?
Bo mi myszka zabrania.
Na górę czy na dół? A nie, na górę trzeba iść.
Ktoś jest? Ale my nie tu jesteśmy.
No ale tu na górze jest jakaś kropeczka. Muszę zobaczyć, co za kropeczka. Kurwa, Niemiec.
Zastrzel.
Nie mogę, nie trafiłem. O, już trafiłem.
No to co ty taki jest?
A. Ja, widzisz kogoś?
Chciałam no tam stoi, ale chciałam zastrzelić, ale się macham.
A, to musisz poczekać. To ogólnie jak sprintujesz, bo to jest twoje tętno. Ale wiem, że w następnych częściach ono się odnawia.
Ale tu jest tak na przykład, że muszę wyżej celować, żeby w niego trafić?
Na dalsze odległości tak, dlatego przytrzymujesz E, żeby widzieć jakby, wiesz, żeby widzieć tą kropeczkę, nie?
Widziałeś to?
A, idzie na kucaczkę.
Widzisz? Fajna jestem? Dobrze gram? Dobrze mówię?
Super! Ty to jesteś sztywny gicior. Tyrym, dyrym.
Ty tak nie umiesz.
Umiem.
Nie. To czemu tak nie zrobiłeś?
To patera.
Nie widziałam.
O wow. A, kurwa. Ej, jest detka.
No. Ciebie coś boli?
Nie. Trochę głowa, bo dostałem. Au. Co, mam dziwne wrażenie, że będziemy musieli zmienić ten poziom trudności.
What the fuck? Damian, no ty jesteś nienormalny. Tego leżysz, wstawaj.
Nie bój się. Nie mogę.
A.
Noga mnie boli.
Ty ja dałabyś radę tak na jolo wbiec, podnieść mnie i uciec?
Ale... A tu nie ma drzwi. No nie, bo umrę.
A, trzech do ciebie idzie.
What the fuck? Mam za mocną czułość. No what the fuck?
Ty żyjesz jeszcze?
Nie. Bo ty umarłeś. Ogólny czas gry 6 minut.
To prawda.
Wow.
Ej, nie było źle.
No bo ja ciebie bronię, a ty wychodzisz i umierasz. No to co to ma znaczyć w ogóle? Ty nie umiesz grać?
Dobra, zmień sobie czułość.
Nie, mogę. O, mogę.
Aha.
Dobra, jest git.
Paulina, znalazłem kibel.
Gdzieś ty.
Weźmiemy prysznic w wannie.
Nic. Graj. Prysznic w wannie. Ty jesteś nienormalny.
No tak.
Się skradaj, bo oni tam są. Czemu my ich z okna nie zestrzelimy?
Nie wiem, bo tam chyba nie widać aż tak daleko. Co ja pierwszy chcę znaleźć tego siusiaczka, co tak z daleka do mnie strzelał.
Widać.
Bo on będzie chyba największy.
No to on, ja widziałam, gdzie on jest.
O, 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 leci, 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 leci.
Ja przez ciebie nie mogłam się ruszyć. Ej, nie mogę iść. Mam zakaz tam iść. Muszę iść do ciebie.
To chodź, ja się świetnie bawię. Zostawić ci paru Niemców?
Nie, strzelaj sobie.
Oni w ogóle kurwa nie biegną w tej grze. Nie wiedzieli, że my do nich strzelamy. Jest jeszcze jeden. Strzelaliśmy do tego gościa oboje. Ile razy strzeliłaś i go nie trafiłaś?
Dwa.
Co?
Dwa. Coś jeszcze jest?
O kurwa.
Ja nie widzę.
Tak, tu koło nas był na dachu. Dobrze, że nie wybiegliśmy przez te drzwi.
Aha. Wszyscy?
Chyba tak. Bo on miał jakiegoś dużego piuf-piufa.
Czekaj, bo ja poszłam nie wiadomo gdzie.
No to fakt, gdzie ty jesteś?
No, nie wiem.
Dałem tytuł streama Sniper prawie Elite. Myślisz, że pasuje to do naszego stylu gry?
Myślę, że tak.
Ej, ale tu jest tyle budynków, że tu w sumie teraz w każdej chwili może coś na nas skądś wyskoczyć.
Nie mów.
A w ogóle Niemców możesz przeszukiwać, żeby amunicję dostać.
Nie lubię. Co ty zrobiłeś?
Przeszukałem go.
Co to jest?
Nie wiem.
Pinka.
Okej.
Dobra, chodź tam.
A tu fotel ładny jest, do domu chodź sobie weźmiemy.
Co? No. Nie, weź idź pierwszy.
A dlaczego? Ja Niemca przeszukam.
Nie. No idź. Wychyl się.
A co tam widziałaś, że chcesz, żebym to ja się pierwszy szedł?
Nic nie widziałam właśnie. Nie, to nie działa.
A ty nie klepiesz Niemców po kieszeniach?
W dupie ich mam. Idź.
Patrzeć się amunicji. Zniszcz cel?
Coś wzięłam. Chodź, uważaj.
Na co?
No bo tam chodzi. Tam siedzi w oknie.
Ale daleko? Blisko?
No tu.
Gdzie jest tu?
Tu.
O, tu. Ja wiesz, że go nie widziałem? Mogę do okien? Nie mogę chyba do okien.
Tam coś jeszcze jest chyba.
Tam to są Niemcy, fajnie.
Gdzie? Gdzie to widzisz ich?
Wzdłuż tej drogi.
Tu się przesuń.
A, no dobra.
Żartowałam, strzelaj. Się nie przejmuj, ja postoję.
A co ty pokojową nagrodę Nobla chcesz dostać?
Idzie, idzie, idzie. What the fuck? Nic nie słyszę.
A dlaczego on tutaj... O kurwa, coś nie widział. Ale co? Au. Gdzieś na dachu po prawej stronie jest snajper. Tam, w tej ulicy.
Tam?
Gdzieś tam po prawej jest snajper. Widzę.
Gdzie?
Tak na dachu.
Gdzie?
O, tam właśnie.
Au!
Ale nie mogę strzelić, nie mam many.
Ja nie widzę, gdzie on mnie strzelił, a ja nie wiem.
<laughs> Zabiłem.
Gdzie on jest, kur... Aha. Nie wiem.
Siedział kurwa na dachu skitrany, taki kucnięty.
Ja nie widziałam. No daj mi przeszukać.
A jak ja przeszukam, to ty nie możesz teraz go przeszukać?
Nie.
Aha.
Mogę go wziąć jak starego na plecy.
O, granaty mi każą rzucać. Powaliło was.
O, wytyfy, panowie. Ej, Paulina, robimy specjalną akcję, chodź tu.
Jaką?
Widzisz tam przed nami? Strzelasz w lewego czy w prawego?
W lewego.
Dobra, to odliczaj 3, 4.
3, 4.
Wow.
Wow.
Czujesz się... O kurwa, nie kładź się.
Coś ty robisz?
Misklik. Czujesz się trochę jak komandos? Ej, sprawdzimy, czy jest friendly fire?
Nie. Damian, nie w kolano.
Dobra, w kostkę.
Nie.
<laughs> Dawaj kostkę, gnoju.
Nie. Coś tu jest? Czy co? Osłaniaj mnie, ja będę biegła.
No, strzeliłem ci w kolano i nie zadziałało.
Czekaj, tylko wstanę, bo nie widzę.
Ja mam cię osłaniać?
Osłaniaj mnie, no.
Mam zamknięte oczy, biegnij. <laughs> I co, było coś?
No kurwa.
Strzelał ktoś do ciebie, zabił? A co ty masz?
Ja się nie interesuję.
Aha.
Muszę iść podłożyć te wybuchowe. Tutaj?
A dlaczego ty masz wybuchowe, a ja nie mam?
Oh yeah.
A jak w to strzelę, to wybuchnie?
Nie. Ała.
Tak, wybucha, jak w to strzelę.
Co ty zrobił?
Jak mogę cię podnieść?
Głupi. No, ulecz.
O, spacją się podnosi.
Ulecz na osobę.
A ku się przylepiasz do osłony, jak jesteś koło jakiejś.
Czy ty to wybuchłeś?
Tak, wybuchłem to. Strzeliłem w to.
No to teraz misji nie zrobimy.
Nie, no bo to trzeba było wybuchnąć.
Nie. Ej, ej.
Tak?
Ej. Gdzie ty jesteś?
O, to za osłoną.
A, strzelasz do niego.
No. Ale nie, bo tu trzeba jeszcze chyba ten samochód wybuchnąć, bo tu się błyszczy tak jakby coś, ale ten ładunek, co ty zakładałaś.
Myślałam, że mi amunicja się skończyła.
Weź tak nie.
Wolne?
Chyba tak. Bynajmniej staram się ciebie osłaniać.
No coś ty tak mnie osłaniasz.
Gdzie? O, lewa.
Gdzie? No to co ty robisz? Tam ktoś jeszcze chyba biegnie.
Strzelam go.
Czy nie?
Dobra, ja robię jolo. Mogę ja to podłożyć? Spacja, aby podłożyć ładunek metalowy. Nie strzelaj tylko w ten ładunek.
Strzelę. Gdzie musimy iść? Tutaj.
Tam na górę. Udaj się do punktu obserwowanego. O, łóżeczko! To dla ciebie. <clears throat> Czemu ja muszę iść pierwszy? Panie przodem. Ja się cykam.
What the fuck?
Nie wiem jak ty, ale ja to sobie wziąłem karabin tutaj na blisko, w razie jakby tu jakiś gnój miał być.
Dobry pomysł, no.
O kurwa, gnój na kiblu. Patrz. Chyba tu są.
No to proszę.
A, ba, baba. Strzela ktoś do mnie. Biegam szybko na górę.
Mocno.
O! Strzela mocno i to tak kurwa bez tego. On gdzieś jest na dachu. Umarłaś czy nie?
Nie. Szukam go, ale nie widzę.
Ja też go nie widzę.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
A tutaj.
Ale skam, do ciebie to nie strzelił już, a do mnie to tak.
Raz do mnie strzelił, ale się posrał, bo mnie zobaczył. A ja jestem łysy z... O, widzę!
Gdzie?
Na dachu.
Widzę. Ej, tam koło niego jest jakaś butelka wina.
What the fuck? <laughs>
Aha. XD. Dostaliśmy jakieś osiągnięcie za to, że zbiłem wino.
No i co my tu mamy robić?
Udać się do punktu obserwacyjnego.
Aha. No idź, idź.
Po to. Naboje.
Złoto.
Nie, nie naboje. O, można się wspiąć.
We wspiąć?
Tak.
Będzie jechał.
O nie, a ja ten pierwszy ładunek wysadziłem.
No, mówiłam, że tego nie można wysadzać.
Kurwa.
Głupota.
O, ale trzeba w tamte strzelić.
No to strzel. Strzeliłeś?
No. Wait. Aha. Znów od punkta kontrolnego. Czyli co? Czyli ja muszę jakby... Czyli to trzeba w niego strzelić, jak ten czołg na równo podjedzie, w sensie tak, żeby się zablokowało.
No tak.
Mów mi kiedy.
Teraz.
Zatrzymaj konwój. Osiągnąłem.
Osiągnięty.
Tak. I co teraz? O kurwa, Niemcy. O, Paulina. O, lubię ci kurwa. Myślałem, że go w jajo trafiłaś.
O. <laughs> Bez przesady.
Co on tak strzela? O kurwa.
O.
Czołguś.
O, o. Będzie
A jak go popsuć, jak nie mamy ładunków wybuchowych?
Gdzie czerwony skrzynki. Ja już wiem. Gdzie ten czołguś? Gdzie ten czołguś?
Do lewej. Wysadziłaś czołguś?
Nie jeszcze.
To ja strzelam do ludzi, ty wysadź czołguś.
Już.
To ty dobry, kurwa, strzelec jesteś.
Wysadziła ja. Dobra, wszyscy?
Nie, jeszcze jeden.
Gdzie? A tam jeszcze.
Oj, ze dwóch? A, od strony czołgusia.
No.
Ej. Ja w niego chciałem strzelić.
Wszyscy?
Tak, teraz wychodzi na to, że musimy zejść tam na dół.
Nie, nie wszyscy.
Ale gdzie?
Strzelał we mnie gdzieś skądś.
Widzę. Dobra, trafiłem mu w miednicę.
Weź chodź tu do mnie, ja się boję.
Osłaniam cię.
Ale ja słyszę, jak tutaj ktoś
O, w dupcie. Nie
drze pizdę.
masz czego się bać. Jestem w tym specjalistą.
A?
Już prawie.
No jak we mnie już strzela.
Tylko ten jeden był? Nie, jeszcze jeden gdzieś tam przebiegł.
No to nie wiem. Sprawdź. I co?
Jest.
Strzela ktoś do mnie. Już? Au!
Widzisz?
Strzelam do nich, ale te bronie nie działają. Kurwa, granat, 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 granat.
Nie.
O, chyba wybuch.
No.
Nie wiem, jaki ty masz plan na życie, ale ja chyba spierdalam z tej ulicy.
Biegnę przecież.
Nie wiem, może masz inny plan na życie i nie chcesz iść sobie z tej ulicy. Żebyś chciała tam zostać, zamieszkać.
Na pewno. Bardzo mi się podoba.
S?
Jej!
Jak ci się podoba?
Piękny jest.